Cześć, siemanko, tutaj Xalion i jak widzicie, jest już dźwięk, <clears throat> jest już dźwięk, ale niestety okazało się, że nie jest to wina sprzętu, nie jest to wina mojego komputera, nie jest to tym bardziej wina mojej karty dźwiękowej, tylko jest to wina mojego profilu w test drive'ie. Najprawdopodobniej został uszkodzony poprzez kombinację przy spolszczeniu. Jak zauważyliście tam przy Hawajach, przy transporcie na Hawaje, niestety wystąpił problem, nie dało się przenieść. Wtedy to spolszczenie usunąłem, pozostał jakimś cudem tylko tekst, który, nie wiem, został chyba w profilu, czy jakoś tak, ta czcionka po prostu. Następnie znowu wgrałem spolszczenie i tego dźwięku nadal nie było. No i tak się później stało, że w ogóle dźwięk nie znikł. W zasadzie 2/3 niedzieli przesiedziałem nad tym, czyli dla was wczorajszego dnia. No i okazało się, że po usunięciu profilu, danych profilu, nie całych ustawień, dźwięk powraca. Także powiem wam szczerze, że chyba ta seria się zakończy na tym etapie, bo chyba nie będę przechodzić od początku. Jezu, strasznie mi jest smutno, no. Chciałem po prostu do końca serii dotrwać, na pewno by mi się to udało, ale w takiej sytuacji, no naprawdę, naprawdę przegrałem już to naprawdę dużo godzin i znowu bym miał to przechodzić. Nie, to chyba nie jest dla mnie czasowo. Także co? Szkoda troszeczkę. Możecie proponować jakieś serie ze ścigałek. Wiadomo, nie z tych najnowszych, bo najnowsze mi nie chodzą. Drewniany komputer. Grid 2 niestety też mi nie pójdzie. Już próbowaliśmy, prawda? Była próba. Grid 2 będzie kończony na nowym komputerze. Także możecie coś zaproponować. Spróbuję coś może dokupić czy coś, jakąś grę. Najlepiej, żeby było właśnie takiego okresu jak Test Drive, prawda? Dwójka. No co? To byłoby na tyle. Dziękuję wam za te wszystkie odcinki, które oglądaliście. No i zapraszam na kolejną serię. Standardowo o 16 dzisiaj będzie Ghost Recon. Dość fajny odcinek z takim nietypowym wstępem. No i co? Tutaj Xalion. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!